Siema mordo, powiedz, co u ciebie słychać. Ostatnio chlałem, wątroba zaczyna zdychać, nie ma czym oddychać. Pełno dymu dookoła, patrzę na telefon. Znowu ktoś na flachę woła, jak nie pijesz, masz doła. Według pijących, jak nie masz siana, dług nie będzie malejący, problem rosnący. Pijane stany, gdzie nie pójdę, gdzie nie wyjdę, stale wracam najebany. I nocne zmiany, koszmary po przepiciu, stajesz na kurewskim kacu z myślami o swoim życiu. Nie wiesz, co się dzieje, bo straciłeś orientację. Zamiast ciepłego posiłku zero siedem na kolację, nocne libacje. Ranne aftery, lecisz se po bandzie, myślisz, że łamiesz bariery, gleba na plery. Pauza jest skazana, by część twojego życia nie została zmarnowana, typie. Druga zwrota. Tak się rozpoczyna, polej mi kielicha, bo aż kurwa mnie wygina. Pocą ci się ręce, jak widzisz wódkę na blacie, to otwórz ją, rozlej piątka. Zdrowia wariacie, siedzę u typa na chacie, uśmiech od ucha do ucha. To tylko alko, jeszcze bez użycia bucha. Radosna mina, działa dopamina, czyja to wina? To dla ciebie już rozkmina. Alkohol czyni cuda i znika szara nuda. Jest browar woda, zasnąć szybko się nie uda. Która to już runda? Nie wiem, ziomuś nie liczę, ale wiem, że kolejną butlę zaraz rozdziewiczę. Pękają szkła i pękają typie dni. Czas szybko leci, gdy alkohol jest we krwi. Lecz teraz obecny moment po prostu basta. Zwykły typ Dudek, ziomek szanowskiego miasta.